Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Erling Haaland kontuzjowany, nie wyszedł na drugą połowę. Arsenal kolejny raz traci punkty. Manchester United wygrywa w końcówce meczu, a Joao Felix zdobył pierwszego gola dla Chelsea. Bójka w meczu Legii Warszawa. W stronę piłkarzy leciały butelki. Real Madryt oficjalnie najlepszą drużyną świata. Juventus powoli powraca na właściwe tory, a Napoli pewnie zmierza po wygranie ligi. Piłkarz Villarrealu krzyczał z bólu na cały stadion, a Robert Lewandowski zaliczył asystę. Fernando Santos prawdopodobnie dzisiaj pojawi się w Barcelonie, aby spotkać się z naszym kapitanem, a pojedynek Polska-Albania jednak ma szansę, aby odbyć się na Stadionie Narodowym w Warszawie. Fanów piłki nożnej zachęcam do dołączenia do nas po najnowsze informacje ze świata futbolu. Ostatnio na taki krok zdecydowały się m.in. te osoby, bardzo dziękuję. A jeżeli nie subskrybujecie i nie macie zamiaru, to ocencie ten film, to także bardzo cieszy. Życzę Wam udanego dnia i zapraszam do oglądania. Leeds United rozegrało dwa ligowe mecze z rzędu z Manchesterem United. Pierwszy pojedynek na Old Trafford zakończył się remisem po 2, ale wczoraj to Czerwone Diabły okazały się być lepsze. Mecz zakończył się wygraną gości 2-0, ale bramki padały dopiero w ostatnich 10 minutach meczu. Trafił Marcus Rashford, a także zmiennik Jadona Sancho, Garnacho. United co prawda zdobyło jeszcze dwie bramki, ale one padły z pozycji spalonej i nie zostały uznane. Dzięki tej wygranej na około 2 godziny awansowali na drugą pozycję w tabeli, bowiem i tak po chwili wyprzedził ich Manchester City. Spotkanie z Aston Villą zakończyło się wygraną obywateli 3-1. Emocji w tym meczu było naprawdę sporo, a nawet przed jego rozpoczęciem fani gospodarzy gwizdali przed meczem, aby pokazać swoją dezaprobatę na oskarżenia, jakie padały pod ich adresem ze strony Premier League. Chodzi m.in. o te ponad 100 zarzutów, w tym łamanie zasad finansowego fair play. Aktualizacje w tej sprawie powinny się pojawić już niedługo, więc koniecznie subskrybujcie kanał. Wracając jednak do boiskowych zmagań, to prowadzenie objęli w czwartej minucie meczu, a pierwszą połowę kończyli trzybramkowym prowadzeniem. Po zmianie stron rywale zdobyli bramkę honorową. Matty Cash nie pojawił się na boisku od pierwszej minuty, a dopiero na kwadrans przed końcem meczu. Na drugą połowę z kolei nie wyszedł Erling Haaland. Pytany o powód jego nieobecności Pep Guardiola powiedział, że został kopnięty, jednak w tym momencie nie jest w stanie powiedzieć, jak poważny jest jego uraz. Niemniej jednak nie wydawał się być jakoś tym faktem zaniepokojony. Lider tabeli Arsenal w tą sobotę kolejny raz stracił punkty. Okazali się być za słabi, aby pokonać Brentford, bowiem ich mecz zakończył się remisem po 1. Kanonierzy prowadzili, ale przy golu wyrównującym plamę dał Lee Mason, czyli arbiter VAR tego meczu. Zapomniał narysować linię spalonego, co doprowadziło do tego, że bramka wyrównująca, choć padła z pozycji spalonej, to została uznana. Do tego przyznał się już organ odpowiedzialny za kontrolę arbitrów Premier League. Stwierdzili, że faktycznie doszło do ludzkiego błędu. Być może jakieś kary czekają arbitra, ale wyniku tego meczu już nikt nie zmieni. To w końcowym rozrachunku naprawdę może mieć ogromny wpływ na to, kto w tym sezonie wygra ligę.
Swoje pierwsze trafienie w koszulce Chelsea zaliczył Joao Felix. Asystował mu Enzo Fernandez, czyli tak bezpośrednio tego gola wywalczyły zimowe nabytki. Mecz z West Hamem United zakończył się jednak remisem po 1 i tym samym kolejny raz zaliczyli punktową stratę. Cały pojedynek między słupkami młotów oczywiście spędził nasz rodak Łukasz Fabiański. Tak w tym momencie prezentuje się tabela Premier League. Manchester City zbliżył się do kanonierów na 3 punkty, ale oni rozegrali o jeden pojedynek mniej. Trzeci jest Manchester United z 5-punktową stratą do pierwszej pozycji, a czwarte Newcastle United, które do Arsenalu traci 10 oczek. Arkadiusz Milik jest kontuzjowany, ale Juventus pomimo kryzysu formy wygrał dwa ostatnie mecze. Przed tygodniem Salernitaną, a wczoraj skromnie 1-0, ale z Fiorentiną. Bramkę zdobył Adrien Rabiot w pierwszej połowie, a po zmianie stron wydawało się, że Dusan Vlahović trafił na 2-0. No właśnie, wydawało się, bowiem w tej sytuacji system VAR wychwycił pozycję spaloną i bramka została anulowana. Serb nim dowiedział się o nieuznanym golu, to w ogóle go nie celebrował, a tym samym pokazał szacunek do swojego byłego klubu. W bramce Starej Damy cały pojedynek rozegrał oczywiście Wojciech Szczęsny. Jak tlen ligowe punkty potrzebne są AS Romie, a ona gubi je w meczach, które po prostu należy wygrać. Tak było w sobotę, bowiem 1-0 zremisowali z Lecce. Co więcej, od 7. minuty piłkarze Jose Mourinho przegrywali, a do wyrównania po rzucie karnym doprowadził Paulo Dybala. Ta jedenastka została podyktowana za zagranie ręką. Napoli w tym sezonie jest praktycznie nie do zatrzymania, no i wczoraj udowodnili swoją naprawdę wysoką formę. Wygrana 3-0 nad Cremonese sprawiła, że mogą dopisać kolejne 3 punkty do ligowego dorobku i w tym momencie ich przewaga nad drugim Interem jest wręcz gigantyczna. Kvaratskhelia w minucie 21 dał prowadzenie, a później trafił jeszcze Osimhen oraz Elmas. Piotr Zieliński zagrał od samego początku, ale w 70. minucie opuścił boisko. FC Barcelona wykorzystała okazję, wygrywają kolejny mecz i uciekają Realowi Madryt. Wczoraj w spotkaniu wyjazdowym poradzili sobie z Villarrealem, pokonując ich 1-0. Przy bramce asystował Robert Lewandowski, który rozegrał ładną i kombinacyjną akcję z Pedrim. Francis Coquelin niestety tego meczu nie dokończył. Francuski zawodnik po starciu z Kessiem krzyczał na cały stadion, łapiąc się za kolano. W tym momencie wygięło mu się kolano w taki nienaturalny sposób, najpewniej doszło do zerwania więzadeł, a jeżeli tak faktycznie się stało, to w tym sezonie na pewno już nie zagra. Nie był w stanie opuścić boiska o własnych siłach i ratownicy musieli wynieść go na noszach. Piłkarz FC Barcelony nie został ukarany przez sędziego, bowiem w tej sytuacji to poszkodowany faulował. A tak w tym momencie prezentuje się tabela La Ligi. Oficjalnie Real Madryt najlepszą drużyną świata. Stało się to jasne po meczu z Al-Hilal w klubowych Mistrzostwach Świata. Piłkarze prowadzeni przez Carlo Ancelottiego zrobili sobie strzelecki trening, bowiem wygrali ten pojedynek 5-3.
W 48 minucie prowadzili 4-1 i było wiadomo, że jest już po meczu. Wtedy właśnie włoski trener zdecydował się na zmiany i dał szansę innym. Dwie bramki zdobył Fede Valverde oraz Vinicius, a jedno trafienie należy do Karima Benzemy. Interesujące jest to, że na początku tego sezonu Fede Valverde założył się z Carlo Ancelottim o jego trenerskie papiery. Urugwajczyk musiał zdobyć 10 goli w tym sezonie, aby włoski trener nie podarł swojej trenerskiej licencji i nie odszedł na piłkarską emeryturę. Fede Valverde w tym sezonie zdobył już 11 goli, a po 10. trafieniu podbiegł do Carlo Ancelottiego, aby go przytulić. Ogólnie to jest to najlepszy wynik w jego karierze. Wracając do tego turnieju, to w meczu o trzecią pozycję zwycięsko wyszła drużyna Flamengo, która 4-2 pokonała egipskie Al-Ahli. Gorąco było w meczu Legii Warszawa z Cracovią, który zakończył się remisem po 2. Goście doprowadzili do wyrównania w minucie 82 i bardzo żywiołowo z tego się cieszyli. To nie spodobało się kibicom stołecznego klubu, którzy w stronę rywali zaczęli rzucać butelkami. Również pretensje o to miał Josue, który odepchnął jednego z boiskowych przeciwników, ale o dziwo arbiter w tej sytuacji nikogo nie ukarał. Nowy selekcjoner naszej reprezentacji w ten weekend miał okazję oglądać spotkania w naszej polskiej ekstraklasie. Wczoraj widzieliśmy go na meczu Legii Warszawa z Cracovią, a już dziś być może zobaczymy Fernando Santosa w Barcelonie. Tak podaje Sebastian Staszewski z Interii. W poniedziałek selekcjoner Fernando Santos ma wybrać się do Barcelony, gdzie czeka go spotkanie z Robertem Lewandowskim. Wizyta w Hiszpanii co prawda będzie krótka, ale dla Portugalczyka jest bardzo istotna. Również pan Sebastian informuje, że pojedynek Polska-Albania być może zostanie rozegrany na Stadionie Narodowym. Mecz Polski z Albanią jednak na PGE Narodowy jest światło w tunelu. Po weekendzie będą wyniki badań naukowców z AGH w Krakowie, a te nieoficjalnie są pozytywne i coraz więcej wskazuje na to, że PZPN w poniedziałek ostatecznie zgłosi Warszawę, a nie Gdańsk. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League mamy derby, mianowicie Liverpool kontra Everton. W La Lidze Espanyol zagra z Realem Sociedad. We włoskiej Serie A Verona Salernitana, a także Sampdoria Inter, a w polskiej Ekstraklasie pojedynek Warta Poznań Miedź Legnica. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, a jestem przekonany, że tak było, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!